Cześć wszystkim, z tej strony Isabel. Dzisiaj jestem sama i witam już w czwartym odcineczku z Star Stable widziane oczami Jane i Isabel. Yy, dobra, dzisiaj pokażę Wam, jak otwieram Dolinę Złotych Ukrytych Dinozaurów. Jej! Dobra, najpierw wytłumaczę, co trzeba mieć. Trzeba mieć piętnasty level. Yy, trzeba być, mieć reputację Valer Lubia, Valedan Lubiana. I po prostu tyle. I jej, musimy mieć takie zadanko o Eliza, u, u Elizabeth. Cześć, Elizabeth. E, dobra, ja tego nie czytam, bo ja już to... Pojedź do Doliny Ukrytych Dinozaurów i sprawdź, czy przełęcz jest nadal zablokowana przed, przez y, lód i śnieg. Jej, jak ja się... Ej, przepraszam, że tak czytam, ale ja się teraz tak, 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 tak się cieszę, po prostu. Dobra, postaram się być normalna. Dawaj, koniku, wio. I musimy jechać do tej kropki. Tutaj, do tej kropki dokładnie, gdzie mamy to zablokowane. Jej, jak ja się cieszę! A jeszcze przed chwilą ten wyścig i twoja reputacja wzrosła, jesteś teraz lubiana w Valedan i tak nagle zadanko mi wyskoczyło. Po prostu tak się ucieszyłam. Dobra, teraz po, no wystarczy, że pojedziemy i nam się tutaj, i tutaj nam już stopniało. I to będzie piętnastominutowy odcinek, czy nawet więcej. Tak zrobimy, że po prostu windą możemy jeździć i tam wyścigi. Okej, jedziemy teraz znowu do naszej, do naszej e, Elizabeth. Ja, jak ja się cieszę, ja, ja. Dobra, i w następnym odcinku, y, jak Madzi nie będzie, to y, po prostu y, nagrywamy y, całą Dolinę Złotych Wzgórz. Bo ja chcę jeszcze teraz nagrać piąty odcinek, jak się nie mylę. Tak, piąty odcinek piąty teraz będę też nagrywała za chwilkę, ale to za chwilę. Dobra, następne zadanko. Pojedź do Doliny Ukrytych Dinozaurów! Jej, jak ja się cieszę! Jestem po prostu najbardziej teraz szczęśliwa z moich momentów. Nawet się tak nie cieszyłam, jak otwierałam y, wrota do Doliny Ukrytych Dinozaurów. Naprawdę nie! Teraz się tak strasznie cieszę i fiordzika sobie kupimy. Jestem przeszczęśliwa i przepraszam za głosy w tle, ale przyjechała do mnie ciocia yy, z, z powodu... Oj! Coś musiałam zobaczyć. Z powodu świąt i się bawię z moim braciszkiem młodszym, którego bardzo też pozdrawiam. Ale ja się cieszę, dobra, dajemy. Jedziemy! Uuu, już możemy tam jechać? Tak! Yy, I tak, w następnym, szóstym odcinku z Madzią już jej.
O, jesteśmy w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. <gasps> Śnieżny biom i mój konik teraz będzie przewolny, tak? Dolina ukrytych dino, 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 dino. Jej, i sobie fiorda kupimy. Mgła, jak, jak, jak ja na to dawno, jak ja na to czekałam. I to ja teraz taka wolna będę? Ej, to jest mój bieg. Dobra, jesteśmy na starej windzie. Jest taki cień, ja też to widzę, żeby nie było, żeby tak widzicie bardziej. Winda nie była używana przez stuleci, nie da się, nie nadaje się do użycia. Dobra, musimy teraz do tego wykrzyknika, bo to już go wcześniej widziałam, haha. E, dobra, dajmy dalej. E, spróbuj zjechać w dół górskiego zbocza przez... E, aha, dobra, mam wyścig zrobić. Ojej, jak się cykam. Bo mój konik teraz będzie przewolny, tak? Pewnie. I to jest jego... E, najszybszy, nie! Oj, oj. Gdzie on tu? Oj. No ciężkie to. Nie myślę, że to się jeszcze kruszyć będzie. O kurde. Ej, to ja tego nie, nie przejadę z tym. Dobra, dajemy. Oj. Tutaj. Tak, tutaj. <laughs> Trudne to. Dobra, jej, pierwsze zadanko. Off. O, ja cię, ja się boję. O, udało mi się. Jestem już w dole. Jestem już na dole. I czemu ja tak wolno jadę? Ja będę miała fiorda, to będę tu śmigała. Gdzie mam jechać? Gdzie mam tutaj jechać? Jest. Okej, gdzie ty jesteś? Mam jechać znowu na górę, czy... Yy, niższa część windy jest tutaj. Dobra, nie przeczytałam dalej. Ale tutaj w ogóle się ciężko... Oj, co miałam zrobić? Sprawdź yy, silnik windy. Okej. Zrobimy te początkowe zadanka i fiordzika kupimy. Jej. Mm, sprawdzenie. O, teraz mamy... E, bla, bla, bla. Sprawdź mały budynek przy windzie. Ja wiem chyba, gdzie to jest. Chyba. Bo ja tak naprawdę to ja się tak cykałam, że ja już wiem, gdzie to wszystko jest. Bo tak tyle tego oglądałam na YouTubie, w ogóle Lukrecję, Limonkę, Klaudię Kitty, jak tutaj wyścigi na tych kucykach słodkich robiła. Eee, dobra. O, drzwi są zamknięte. Idźcie. Poszukaj kluczy, które leżą gdzieś niedaleko. Dobra, to na serio nie da... O, tu, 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 tu mogło być. Poszukiwanie. Nie znalazłeś nic interesującego, ja to już wiedziałam. Tutaj.
Poszukiwanie. Przepraszam za mojego brata, y, ale mój brat teraz się tak cieszy, że y, no po prostu niemożliwe. Ciocia się z nim, ciocie tak, tak, tak dawno cioci nie widzieliśmy, bo moja ciocia w, w Londynie mieszka. No, że teraz mój brat się tak cieszy. Tutaj mogę go poszukać? Eee, dobra, muszę. No, ej, ja nie chcę ciebie, tylko ciebie. Poszukiwanie. Mm, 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 tu nie znalazłam nic interere, interesującego. No ej, dajcie mi już to znaleźć, bo mi się nudzi. No, hmm, gdzie to będzie? I napiszcie mi się, czy Fjorda się dostaje. Bo jestem ciekawa, czy sobie nie kupi, czy trzeba kupić sobie Fjorda. Chyba się tu... Nie, no konia się dostaje, no na pewno nie. Nie znalazłam. <laughs> Ojej, ile jeszcze? Jestem przy... Jeszcze jestem tutaj wolna, więc to będziemy szukać tego pełno, ta śnieżynka. E, ze względu na eksplozję automatyczną koń będzie bardzo odczuwał zimna i poruszał się wolniej. Niektóre rasy koni lepiej radzą sobie z zimnem. Mm. A jakbym tutaj tego e, Love Diamonda wzięła? Nie chcę mi się teraz tepać do Doliny Złotych Wzgórz i z Doliny Złotych Wzgórz e, tutaj, stąd tutaj i stąd jeszcze tutaj, no. No. Gdzie to? Aha, jest? Znalazłam? O, znalazłam. <laughs> Tak się zagadałam, że nawet nie zauważyłam, że znalazłam. O, otwieramy odblokowywanie. Jej. O, dobra. Mm, duru, duru, du. <gasps> Teraz to muszę zrobić. Tutaj mam jakieś zadanie. Duru, duru. Sprawdź panel kontrolny. Sprawdzanie. Du, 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 du. Dobra. Jest. Um. Znajdź części zastępczego silnika. Hmm, mogłam sobie kupić tego konia północ, północno-szwedzkiego. Przynajmniej tutaj bym lepiej jeździła. Jej. Przez płot Daradata. Dajemy dalej. E, ile tego mamy znaleźć? Co to? Znajdź. Aha, dobra, to nie, to jeszcze nie, to jeszcze nie. To za chwilkę będziemy robili to zadanko, jak jeszcze tamto skończę. Morganie, myślałam, że ty będziesz przynajmniej trochę szybciej jeździł, ale w sumie Morgany są normalnej szybce. Znaczy szybkie, szyb, są, Morgany są szybkie w normalnej, w normalnym, jakby to powiedzieć, no w normalnym biomie letnim, czy jakoś tak. Poszukiwania. Dobra, dobra, dajemy dalej. Już.
Czekajcie, gdzie mam jechać? Bo się zgubiłam. O, tu. Mhm. Mm. No nie mam żadnej starej skrzynki. Ej. Muszę po tą skrzynkę jechać? Tak, muszę. Nie chce mi się tak jeździć. Ha, ha, ha. Koniku, jesteś najwolniejszym na świecie koniem w tym biomie. Aha, nie chce mi się tak długo. Okej, teraz będzie, że muszę zsiąść z konia. Pewnie, że muszę zsiąść z konia. Ale dajcie mi zejść z konia. No. Naprawisz to? Jeden z nich powinien pasować tutaj. Już jeszcze. A to tutaj. Y, stary... Y, no nie przeczytałam. Y, co to? Zakrętka sio... Co? Oj, tak za, za... Stare rury mogą być użyte jako... Mm. Fli, filtr potrzebuje wyczyszczenia. Poczy-, przeczytałam. No. Mm. Ja chcę siąść na konia. Oddać mi mojego konia. Oddać mi mojego konia. Ja chcę mojego ślicznego konika. Idźcie. Dobra, zrobię to zadanie. <laughs> Jestem zła. Dawaj, chcę z tobą pogadać. Tak, weź to coś. Tak. Ja teraz do Wal-, Wal-, Walden zdobywam to. Fajnie. Dobra, jeszcze zrobimy teraz to. Czemu ty tak wolno jedziesz? Nie lubię tego, jak tak wolno jedziesz. E, znajdź y, kanister w śniegu. Napełnij go paliwem i wlej do silnika windy. Okej. Czyli tutaj mam to wlać. A gdzie mam tego szukać? Tam. Ła. Jest. Tam jeszcze nie mogę jeździć, ale tam są początkowe jeszcze. Kanister, który może być... A gdzie jest ta benzyna? Tam jest ta benzyna. Dobra, widzę ją. Ty jesteś taki wolny jak ślimak po prostu. O, dobra, jedziemy. O nie, sorry wam. Przepraszam. Ale mi czasami komputer tak jakby się wycie- ściemnia. Yy, no. No, masz, masz. Klajster na olej. No to ci chcę dać ten olej, klajsterze, czego muszę pewnie ściąć z konia. No, muszę od góry podejść, czy jak? No, mm, dobra, muszę chyba od góry podejść. Dobra, podchodzimy do góry, bo naprawdę nie wiem. Okej.
Ej, no i nie mogę tak. To jak ja to mam <laughs> zrobić? Może tak. O. O. No i jak cię mam napełnić? Powiedz mi, jak cię mam napełnić? Aha! Jaka ja jestem głupia. Mam to napełnione wziąć. Tak? To mam napełnione wziąć, tak? Tak. No dobrze, wreszcie skumałaś. Ja słodko wyglądam. Hmm, już trzynaście minut, zrobimy to szesnastominutowe, bo mi się chce dłużej, yy, dłużej grać. Chcę. Napełnianie zbiornika, ale ładnie wyglądam. Zbiornik jest pełen. Ale dobra, chodź tu. Chodź, teraz na ciebie mogę wreszcie wsiąść. Mm, chodź tu, mój rumaku dzielny. A, gdzie teraz zadanko? Tam. Przepraszam za mój głos, ale ja mam katar, więc... Przepraszam naprawdę, ale postaram się, żeby tego nie było widać. Spróbuj uruchomić windę przy użyciu panela e, jakiegoś tam. Nie przeczytałam. Mm, jesteś wolniejszy od krowy. Mm, silnik nie działa, spróbuj ponownie. A, silnik nie działa, spróbuj ponownie. Jest! Silnik działa! Mam windę. Dobra, nie chce mi się jechać tym czymś. No muszę. Obowiązki. Stara winda zaczęła działać. Jej! Dobra, nie chce mi się. No, mm, i teraz będzie trudno. E, Okej. I teraz mam się nią przejechać. Z wielką chęcią się windą przejadę, tylko muszę się zsiąść z konia. Nie lubię, jak tak wolno jadę i wtedy jestem mało rozpędzona i niewysoko skaczę. Mam teraz pewnie się spróbować tym przejechać, ale ja chcę do kantersów czy jakoś tak. Ja chcę konia. To testuj starą windę, czego jeszcze? Pewnie teraz ucieknie. Muszę zsiąść z konia, wiem, bo już to testowałam na moim starym koncie. I teraz mi ucieknie, tak? Nie ucieknie jej. Ej, czemu ja na jednej nodze stoję? Yy, what? Czemu ja przed chwilą miałam jedną nogę? O, tutaj. Yy, wróć z wiadomością do Eliza. No ona jest jej Waldan. O, ale ona będzie tutaj w Dolinie ukrytych dinozaurów.
Dobra, jestem teraz... No, <clears throat> muszę teraz jechać tutaj czym? Kusem. Mm, Bo trochę szybciej, szybciej, szybciej. Mm, tak się dzieje, jak chcesz szybciej. Nie, znowu, przepraszam za ten ciemny. Dobra, mm, nie chcę was już tutaj zanudzać. Yy, odbierzemy to od Isabel, yy, od <laughs> Elizabeth i jeszcze zro- yy, i będziemy kończyli ten odcinek. Ja jeszcze teraz nagram szósty odcinek, znowu będziemy nagrywali tutaj. Więc dobra, jedziemy do Elizabeth. Jej. No w sumie dwadzieścia minut nagram, dwadzieścia minut nagramy. Będzie się trochę długo wrzucało, ale okej. Dobra, zakończymy przy E- E- Elizabeth. Mm, tu. Dobra. Y, Dobra. Czyli ja już kończę ten odcinek na dzisiaj. Y, Komu się podobało, dajcie łapkę w górę. Komu nie, y, to dajcie i tak łapkę w górę. Y, Komu się podobało, to jeszcze jedno powiem. Dajcie łapkę w górę i suba. Dobra. Pa, pa!